No i hej, przyjechaliśmy w takie miejsce dziwne, gdzie praktycznie turyści nie przyjeżdżają. W sam róg pomiędzy właśnie Grecja, tu się zaraz kończy, ale w Grecji, Macedonia zaraz, no i właściwie niedaleko też Albania. No i idzie się taką groblą na taką wyspę. Jest sporo ludzi, ale to są Grecy, bo to jest jakieś ich tu święto czy coś, a w ogóle to jest święte miejsce greckie. Tak? No tu nic nie widać, bo jest sitowie, ale tam są latarnie zaraz i jest grobla. Tam na wyspę, a tam czubek tej wyspy to tutaj widać, także trochę się ogarniemy i idziemy. Ruch się mały robi, ruch. Tutaj sprzedają dużo fasoli.
Knakry.
A.
Bardzo dużo ludzi. Bardzo, bardzo dużo ludzi.
Dużo fasoli sprzedają.
A tu jest jakaś mapka, to nie jest nasza.
O, będziemy czytać. Walk in the heart of Prespa. Jest ludzi dużo, słuchajcie, normalnie sami Grecy.
Nie wiem, czy to jakieś święto znowu mają. Wczoraj mieli w Macedonii, to może w Grecji dzisiaj.
Tak, może dzisiaj w Grecji, może to podwójne święta. W każdym bądź razie tu są znaki, że są niedźwiedzie, słuchajcie, że są niedźwiedzie. O. A tutaj w tej dolince trzecie jezioro. To jest jezioro podobnie jak bardzo stare, wręcz prastare, jak kiedyś oglądałem film o jeziorze Ochrydzkim. To jezioro Ochrydzkie. Tutaj jest jeszcze jedno jezioro. Oj, teraz mi umknęła nazwa na P, jakoś Prewidza, coś takiego. I to jest najmniejsze, ale to jest jakby datowanie powstania tych jezior w historii Ziemi w ogóle. To są właśnie najstarsze jeziora na Ziemi. Także. No, a tutaj jest miejsce kultu w ogóle. Jakiś tam jest klasztorek.
O, kaczka. Albo to jest ten ten co nurka daje.
To, tak, to są jakieś tam... No, nurk ten, co nurka daje.
No, no.
O, właśnie dał nurka.
<laughs>
Idziemy, idziemy, słuchajcie, to ma, nie wiem, jeszcze, to na oko to do kilometra, może nie, ale z 800 metrów jak nic.
Tu normalnie ptaków jest tyle, jak w zoo by się słuchało.
Tak, rozrabiałem bardzo tam.
Takie różne odgłosy tutaj właśnie tak słychać.
O, może to słyszycie, no.
O, jakie...
Tam dosłownie jakieś czaple z małymi, z młodymi.
Tak,
O, tam są. Tutaj łódź utknęła, więc chyba to było kiedyś woda. Była tutaj dotąd może.
Zgubiłam.
A tu jacyś ludzie hodują kury.
A tam mają siestę czy coś, harmider.
Tak, harmider niesamowity.
Idziemy zobaczyć, na co kierują kierunkowskazy. Bo są i w lewo, i w prawo, ale większość idzie w lewo.
Tak, naprawdę, tylu Greków tutaj przyjeżdża.
A dzisiaj jest normalny dzień, wtorek, zwykły.
No, tu jakiś gospodarz, tu no, jakiś bar, coś. A tutaj, słuchajcie, greckie rolnictwo, no.
Babinka.
Babinka sobie siedzi.
Monaster tam jest i bazylika.
Monastyr, kościół i bazylika. To jest.
A w tamtą stronę jest kościół i bazylika.
Aha, czyli tak,
<laughs> Czyli tu jest więcej.
święte miejsce.
Ale zobaczmy, jakie to są fajne skanseny.
Tutaj jest normalnie średniowiecze, tak?
Daj mi
Jeżeli ktoś, ale chyba, że nawet nie, bo to są pozostałości budynków, słuchajcie, autentycznych takich, gdzie budowano z kamienia, z tego co natura daje, z kamienia i przeplatano to drewnem po prostu, belkami drewnianymi, zobaczcie. Oczywiście dach to ceramika, tak? Ale normalnie skansen naturalny za 0 euro. Tak, no to samo życie. Tak samo tutaj. Idziemy do tych ich bazylik, miejsce święte.
Widzicie, jak to wyglądają te bazyliki w takim układzie?
Czytałem coś więcej o tym miejscu, ale teraz mam mętlik w głowie, nie chcę wprowadzać w błąd. W każdym bądź razie, no, ten greko-katolicki kościół prawosławny tutaj bytował.
O.
A więc mnisi, a ci ludzie z wieśniacy chyba pracowali na tych mnichów. Mnisi może też robili jakąś oliwę i tak dalej. Tu jakaś dzwonnica.
Nie, no to jest ten church, ale tak mało zostało.
O, tu jest Church of Ajos Georgios i Bazylika Ajos Achilleos.
Bazylika dalej. A bazylika Leo.
Czyli jakiegoś Ajosa Achillesa.
<laughs> Achilleosa.
Tak. No idziemy.
<laughs>
Ta wyspa nie jest mała taka. Także
Idziemy za ludźmi.
jako punkt obronny w dawnych czasach dobre miejsce, bo na jeziorze to coś takiego jak na Świteziu. Kiedyś podobno był gród. Tak, ale co ja tam będę mówił? O, tutaj to jest ta jedna chyba bazylika.
A może tutaj?
Ale wszyscy idą dalej.
Nie wiem, ale oni idą dalej.
Nie idą tu, tylko idą tu.
To jak będziemy wracać może.
O, jestem tutaj na świętym miejscu Greków, Bazylika Achillesa jakiegoś tam, czy Achiosa. Doczytam, to napiszę, zrobię napis, żeby nie przekłamywać. Tam krowa z cielaczkami małymi. Tutaj całe statko krówek. No i wchodzimy znowu w tysiącletnią historię.
No łapkę powiem. <laughs> To nasze moce urzędowe. <laughs>
Po drodze teraz z powrotem weszliśmy na takie wzniesienia tej wyspy najwyższe. No i tutaj jest ta kaplica. O, co tam wcześniej pisało. Ale też widać dalszą część wsi, słuchajcie, na tej wyspie. No to tak jak mówię, no to nie wiem, czy to jest zostawione specjalnie. Myślę, że nie. Po prostu tak żyją ci ludzie. To jest totalna ruina. Chyba że to zostawiono, nie wiem. Ale i widać tą ścieżkę, tą kładkę, którą się tam idzie. No, jeszcze raz ten budynek.
Podoba ci się, widzę.
No i widać, że jest to bardzo, bardzo stare.
Rzadko nagrywasz coś dwa razy.
Tak, bo jest właśnie ten kamień łupkowy, glina i te belki drewniane.
<laughs> Okno drewniane.
I ta pani babuleńka, która sobie tutaj żyje jeszcze do dzisiaj, jako chyba jedna z ostatnich na tej wyspie. No ale to pokazywałem, siedziała na stołeczku wcześniej, teraz już poszła. Hej, cześć.
Dzień dobry.
Witamy w nowym dniu, jak to mówią.
No tak. <laughs> Jest już środa, czyli tydzień naszej podróży.
Tydzień minął.
<laughs> A my nie, dalej nie na plaży.
Dalej nie jesteśmy na plaży, także tydzień to z nami nie jedźcie, bo <laughs> nie dotrzecie łatwo nad morze.
<laughs>
Noc spokojna, tutaj jest w ogóle taki, jak na razie to całkowity spokój. Komarów zero, tylko są muchy niestety, no jest parę trochę much.
Ale muchy.
No i co? Jeszcze poszliśmy na mały spacerek i jedziemy już w stronę tego, tak, w stronę tego morza
No tak dookoła pokaż, tak te góry, bo wczoraj tak ciemno było już.
Jońskiego. A teraz proszę, zobaczcie, całą noc jakieś ptaki, niby ptaki w nocy śpią, guzik prawda. O, tu jeden nygus siedzi, taki czarny. I tutaj pełno jest tych ptaków. Całą noc hałasowały, nie?
Tak, cały czas było.
Bziak, bziak, jakieś dziwne odgłosy z tych szuwar. To właśnie ptaki. No, o, tu pływa i cały czas słyszycie, nie?
Jeszcze tam. O, tam na górę też wchodzą, widzisz? O, jakie ładne tam.
O, a tam zobaczcie, takie wielkie ptaki, nie wiem. Są tutaj też wycieczki takimi małymi motoróweczkami, ale i miejscowi pływają na ryby. Tak, a tu właśnie wpływa jakaś łódka motorowa. Także jak ktoś pewnie by chciał, to mógłby sobie tutaj wypożyczyć taką łódkę i popływać. No i ten most teraz już wiadomo, dlaczego ma takie zwodzenia właśnie, łączniki. Łączniki takie, a pochylają głowę. Pochylają głowę. O. I już są po drugiej stronie jeziora. I siber. Siwy dym. <laughs>